Awdijiwka jest pod ciągłym ostrzałem wojsk rosyjskich. Nie jest jeszcze znana ilość ofiar tych ataków, poinformował szef donieckich władz obwodowych Pawło Kyryłenko. Dodał, że Rosjanie uderzyli w infrastrukturę cywilną, szpital, bloki mieszkalne, zajezdnię autobusową, a także zakłady przemysłowe. Białoruś przekazała Rosji kontrolę nad lotniskiem wojskowym w pobliżu granicy z Ukrainą. Rozpoczęto tam budowę bazy wojskowej i rozmieszczono systemy Iskander i S czterysta, poinformował sztab generalny ukraińskiej armii. Zginął kolejny rosyjski oficer. W walkach na Ukrainie zginął podpułkownik Aleksander Smirnow, zastępca dowódcy jedenastej Brygady Powietrzno-Desantowej. Informację o jego śmierci przekazał w mediach społecznościowych oficer ukraińskiej armii. Podpułkownik Smirnow pochodzi ze wsi Antropowo w rejonie Kostroma. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.